Witam serdecznie. Z tej strony autor kanału Dolny Śląsk Przejazdem. Ogłaszam konkurs, w którym do zgarnięcia jest koszulka z logiem Dolny Śląsk Przejazdem, do wyboru kolor biały lub czarny. Wygrywa prawidłowa odpowiedź. Jeśli tych odpowiedzi będzie więcej, po prostu zrobię losowanie. Pytanie konkursowe brzmi, jaką funkcję pełnił ten budynek? Widzicie ten mały budynek z tym szpiczastym dachem? To właśnie o niego chodzi. Co to mogło być? Ten budyneczek leży na terenie parku przypałacowego. Już się do niego zbliżam, żebyście widzieli to lepiej. Wygląda to tak. Już Wam pokazuję wnętrze. Tak to wygląda. Także czekam na odpowiedzi i dobrej zabawy. Pozdrawiam.